Mieszkańcy Mysłowic chcą połączonych ścieżek rowerowych i mądrych nasadzeń. Za nami gminna narada klimatyczna, którą Młodzieżowa Rada Miasta Mysłowice organizowała w ramach projektu Stowarzyszenia BoMiasto i Fundacji Civis Polonus Młodzieżowe Rady Gmin dla Demokracji i Klimatu.
Mysłowice są szczególnym miastem na mapie Śląska, miastem, które ma duże możliwości i potencjał, jeżeli chodzi o rozwój ochrony środowiska jako szeroko pojętego pojęcia. My w Mysłowicach robimy wszystko, aby miasto stało się zielone i przyjazne mieszkańcom. Młodzieżowa Rada Miasta kreuje pewne działania, podsuwa nam pomysły, co jest bardzo ważne, bo my też chcemy wiedzieć, co młode pokolenie chce i w jaki sposób chce mieć zagospodarowane miasto. Między innymi włączając się w wiele projektów takich społecznych, jak nasadzenia na dzielnicach, jak nasadzenia w parkach czy na skwerach, które były wcześniej zaniedbane. Dzisiejsza narada klimatyczna to kolejna fajna akcja związana z Młodzieżową Radą Miasta i ich skutecznością w działaniu.
Problemy w Mysłowicach to przede wszystkim brak połączonych ścieżek rowerowych, brak świadomości w mieście, takiej ekologicznej, brak współpracy między miastami, tymi pobliskimi, czyli Katowice, Sosnowiec, to są większe miasta niż Mysłowice. I myślę, że gdyby nawiązały współpracę, to w ogóle żyłoby nam się tutaj jak, że tak powiem, pączki w maśle trochę. I też przede wszystkim brak takiej uwzględnionej zieleni w infrastrukturze naszej, czyli przy ulicach, nie tylko w parkach, na rynku. Rynek mamy po prostu zabetonowany totalnie. Problem to przede wszystkim finanse, brak świadomości, brak współpracy, brak takiego zaangażowania społecznego i też sami sobie szkodzimy, czyli dajmy na to, ja pójdę i wyrzucę tę śmieć do kosza, ale osoba za mną już wyrzuci te śmieci tam gdzieś na trawę, czy powiesi na przykład na drzewie, czy wyrzuci w lesie, jak się idzie lasem, a choćby w dzielnicy Słupna, no po prostu sam śmietnik, że tak powiem. Będziemy prowadzić narady w grupach i każda z grup będzie omawiać właśnie rozwiązania dla problemów, które też wypracowali wspólnie, dla każdej z inicjatyw. I będą wspólnie szukać jakichś rozwiązań, a pod koniec wspólnie będziemy w ogóle wszyscy jako jedna grupa też szukać tych najbardziej takich wyzwaniowych.